Witajcie, z tej strony Mindstan. Dzisiaj pokażę Wam, jak pobrać fajne shaderki. Po pierwsze, wchodzicie w Minecrafta z Optifine'em. Optifine macie poradnik, link w opisie. To zależy, jakie shaderki pobieracie, takie shaderki sobie macie. No i tak, jak masz Optifine 1.14.4, no to chyba musisz shaderki na 1.14.4, nie? Także, no teraz się będzie ten Minecraft nagrywał, ale po co? Nie, zrobię pauzę. Dobra, Minecraft się odpalił, wchodzicie w opcje, ustawienia graficzne, shaderki. No i tutaj macie folder na shadery, obok tego macie taki znaczek standardowy pobierania. W przeglądarce otwiera Wam się strona z fandomu. No i wybieracie sobie jakieś shaderki. Tutaj BSL. Przykładowo można też pobrać jakieś inne, ale ja biorę te BSL, bo mi się podobały. Jak sprawdzałem. No shadery muszą się Wam pobrać, ale teraz chyba... Tak, teraz tutaj macie jakieś zdjęcie, jak to wygląda i tak dalej. Pobieracie download. I tutaj zaraz będzie się... To jest strona Minecraft Forge, z której możecie też pobrać różne mody. Niedługo będzie też recenzja kilku modów, może nawet 6 modów. Teraz się pobrało, zapisujecie plik. Możecie wyjść z przeglądarki i wchodzicie do eksploratora plików. Wrzucacie to na .minecraft. Wchodzicie w .minecraft. To się pojawiło tutaj, ale to ma się pojawić tutaj. Shader Packs. No i teraz możecie zobaczyć, czy się włączyło. Gotowe, gotowe, gotowe. Jednoosobowy. Zobaczcie tylko, czy włączyły się, bo shaderki nie zawsze wyglądają tak, jak chcemy. Na przykład kiedyś pobierałem shadery i wyglądały, że cały świat był fioletowy, czego raczej nie chcecie. I powiem wam zaraz, jakie to były shaderki. Sildur's Vibrant, ale to były shadery na 1.14, 1.16, a ja mam 1.
12, znaczy 1. No widzicie, czasem się laguje, ale to tam już nie wnikam. Chatka taka jak... Niedługo w tej chatce będzie pokaz modów, teraz nie gram na modach, więc wam tego nie pokażę. No więc muszę wam powiedzieć cześć.